W powiecie kościańskim trwa maj inny niż zwykle. Od wielu lat był to czas, kiedy wsiadano na rowery, a Starostwo Powiatowe w Kościanie zapraszało mieszkańców powiatu na wspólne rowerowe wycieczki szlakami ziemi kościańskiej. Ze względu na pandemię w tym roku nie odbędą się wiosenne rajdy rowerowe. Starostwo liczy jednak, że jeśli sytuacja epidemiologiczna na to pozwoli, mieszkańcy powiatu spotkają się na wspólnej rowerówce już jesienią tego roku. Tymczasem warto przypomnieć historię powiatowych rowerówek, która rozpoczęła się w dwa tysiące trzynastym roku. Wówczas odbyły się trzy rajdy z metą w Nowym Dębcu, Kopaszewie i Śmiglu. W kolejnym roku rowerzyści odwiedzili Lubin i Słonin. Ostatni rajd zakończył się natomiast na kościańskim rynku. Rok dwa tysiące piętnasty to dwa kolejne rajdy rowerowe. Jeden z metą poza powiatem kościańskim w Górce Duchownej, drugi z metą w Cichowie. W roku dwa tysiące szesnastym rowerzyści odwiedzili Czempiń i Nietążkowo. W tym samym roku po raz pierwszy odbył się także wrześniowy rajd, który miał metę w kulturalnej wiosce w Lubiniu, gdzie na uczestników wycieczki czekała niespodzianka – koncert zespołu Tercet Egzotyczny. Rok później rowerzyści odwiedzili Stare Oborzyska i Nowy Dębiec. W dwa tysiące osiemnastym roku odbył się tylko jeden rajd, który poświęcony był bohaterom niepodległości ziemi kościańskiej. Meta rajdu znajdowała się w pałacu w Kopaszewie. W Racocie i Kokorzynie zakończyły się z kolei ubiegłoroczne rajdy. Rajdy w powiecie kościańskim to wspaniała impreza łącząca pokolenia. Mamy nadzieję, że wkrótce wrócą na mapę imprez powiatu.